Jesteśmy na godzinę przed meczem. Jaki pomysł na, na koncentrację dzisiaj, na, na jakby, jaki pomysł na mecz?
Pomysł na mecz na pewno jest taki, żeby utrzymać ośmiobramkową zaliczkę z pierwszego spotkania. Natomiast w pierwszej kolejności chcielibyśmy uniknąć takiego obrazu gry, jaki byliśmy, jakim byliśmy świadkami od pięćdziesiątej minuty w pierwszym meczu w Pruszkowie, więc w pierwszej kolejności dzisiaj stajemy na wysokości zadania i chcemy zrobić takie, tak przygotować się do tego spotkania, żeby przez dziewięćdziesiąt minut ta gra była jeszcze lepiej wykonywana jak właśnie w pierwszym meczu, czyli ta koncentracja mocno ukierunkowana na realizację tych założeń, które są trenowane tutaj od roku, więc w tym momencie dzisiaj nie ma żadnej taryfy ulgowej, nikt w szatni nie myśli o tym, że ten mecz już jest wygrany, że ten baraż już jest zakończony. Robimy wszystko, żeby utrzymać dobrą passę, ale przede wszystkim, tak jak mówiłem, zagrać w zdecydowanie lepszym stylu niż druga połowa. Chcemy po prostu utrzymać dwie równe połowy, takie jak w pierwszym spotkaniu z Pruszkowem, bo one były bardzo fajnie zagrane dla oka kibiców i, i nas, trenerów, też a samych zawodników przede wszystkim.
Okej, jeszcze tylko jedno pytanie, bo to są chłopcy, którzy grają dzisiaj w Lechii, e, ale wywodzą się z Akademii Maćka Murawskiego, tak?
Tak jest, jest to grupa starsza, rocznik dwa tysiące cztery, wraz z mieszanką młodych wilczków kąsających ich dwa tysiące pięć rocznik, ale obie grupy przechodzą płynnie na zasadzie współpracy właśnie z Lechią Zielona Góra, z Akademią Piłkarską Macieja Murawskiego, więc w tym momencie jest to pierwszy rzut takich owoców, które z tej współpracy fajnie zaczynają kwitnąć i, i, i to jest duży, duży plus ku temu, żeby realizować właśnie ten projekt piłkarski w mieście, o którym wspominamy, czy z Maciejem Murawskim, czy z prezesem Krępą, z włodarzami tutaj klubu od początku istnienia tego projektu. Myślę, że tych owoców będzie coraz więcej. To jest pierwszy rzut, tak jak mówiłem, natomiast za chwileczkę rosną kolejni dwa sześć, dwa siedem, dwa osiem. O tych chłopcach też za chwilę będziemy słyszeli już w barwach, mamy nadzieję, Lechii, nie tylko trzecioligowej, ale trzymamy kciuki, żeby dzięki tym owocom też i drugo- i pierwszoligowej nawet.
W takim gronie z nietuzinkowego powodu jesteśmy z Was dumni z tego, co osiągnęliście, z wyniku, który zaprowadził nas dzisiaj no, w miejsce najlepsze z możliwych dla Waszego rozwoju, ale też dla kluby, klubu. Będziemy mogli się cieszyć, że właśnie Wy nas reprezentujecie, że zostaliście przez trenerów naszych wyszkoleni i zasłużyliście bez dwóch zdań na to, żebyśmy dzisiaj mogli z uśmiechem się spotkać. Kacper Dąbrowski.
W imieniu drużyny chciałbym podziękować wszystkim trenerom, prezesom za przygotowania do tego sezonu, bo, na, bo bez tego na pewno by nam tak dobrze nie poszło.
Zapraszamy.